Czas na kolejny odcinek, który też jest bardzo ciekawy. Tutaj mogę powiedzieć, że wygląda to zdecydowanie bardzo dobrze pod kątem opadów śniegu, ale nie mówimy tutaj o świętach, tylko mówimy raczej o Sylwestrze. I tak, cały czas wyliczenia zaczynają powolutku się tak wspólnie dogrywać, chociaż mimo to jeszcze jest dosyć dużo niepewności, ale warto sprawdzić co nieco już tutaj mamy. No i zaczynamy od modeli długoterminowych, bo nadal modele długoterminowe rządzą, jeśli chodzi generalnie o ten daleki okres. Skupiliśmy się, przyznam szczerze, na świętach, sfokusowaliśmy się na chociażby Wigilii i na kolejnych dwóch, trzech dniach. No ale nie mówimy nic o tym, co się będzie działo później, więc warto tutaj oczywiście to już sobie sprawdzić. No i tak, co się będzie działo później? Ano to jest bardzo ciekawe, ponieważ te chłodne trendy mają się utrzymać. Co więcej, po 27, 28 widzimy jeszcze oprócz tego wzrost dynamiki, czyli ta pogoda wyżowa, która mogłaby się utrzymać we święta, zostanie zastąpiona przez być może jakiś niż. Ale zobaczmy sobie po kolei, co tutaj widzimy. Widzimy tak, spadki temperatur na tym wykresie. Tu mamy zestawienie różnych modeli numerycznych na jednym wykresie. No i widzimy tutaj doskonale spadki temperatur po 23, 24 grudnia, coraz bardziej poniżej zera, szczególnie według modelu ECMWF, GFS utrzymuje spadek po 26, 27. To, co nas tutaj przede wszystkim interesuje, to tak, opady i za moimi plecami widzimy model GFS i model ECMWF, który tutaj nam dosyć mocno obniża ciśnienie do 1005-1004 hektopaskali. Różnica jest oczywiście jednego dnia, ale widzimy po wyżowej pogodzie w święta, która dawałaby nam zdecydowanie niższe temperatury, przewędrowanie jakiegoś niżu wędrownego. No to byłby idealny scenariusz właśnie do tego, żeby no tutaj to powietrze, to znaczy dać nam jakieś opady śniegu. No cóż, patrzymy, obserwujemy. Ja zawsze jestem zdania, że warto patrzeć, warto obserwować, nawet na te dalsze wyliczenia, żeby mieć potem świadomość, co może być i w jakikolwiek sposób to porównać. Mamy tutaj mapę z Pivotal Weather i na tej mapie mamy akumulację maksymalną opadów śniegu do 31 grudnia i widzimy, że Polska tutaj również jest w tej akumulacji dosyć mocno uwzględniona, szczególnie Polska południowa, Polska zachodnia. Tutaj mielibyśmy do 20-25 cm. Jest to wyliczenie modelu ECMWF.
Grubość pokrywy śnieżnej w Polsce południowej, no tutaj mogłaby osiągać 9 do 10 cm. To jest stan na 31 grudnia. No i mamy tutaj jeszcze model, uwaga, GFS, który widzi jeszcze większe opady śniegu w Polsce południowej, południowo-wschodniej i wschodniej. No i tutaj, moi drodzy, również pokrywa śnieżna, tym razem na wschodzie, do 20 cm. Oczywiście nie możemy brać tego jeden do jednego. Możecie sobie spauzować i te mapy obejrzeć. Nie możemy sobie brać tego jeden do jednego, bo tak to nie działa. Natomiast widzimy, że coś wisi w powietrzu. Przyjrzyjmy się wyliczeniom różnych modeli numerycznych i sprawdźmy, co się może dziać. Przede wszystkim mamy tutaj, no cóż, 26 grudnia, od tego zaczniemy. Zaczniemy od modelu ECMWF. No i tutaj raczej się na razie nic nie zmienia. Mamy wyże. Te wyże będą powodowały, że no, pogoda tutaj u nas poprawi się, ale z drugiej strony temperatury zaczną spadać. Te spadki temperatur będą widoczne, tylko teraz pytanie, jeżeli wyże będą bardziej ułożone na zachód od naszych granic, to to arktyczne powietrze spłynie mocniej do Polski. Jeżeli te wyże będą ułożone chociażby tak jak tutaj w ten sposób, to arktyczne powietrze będzie spływało troszkę bardziej na wschód od nas, a u nas jeszcze będą to temperatury troszkę bliskie zero bądź delikatnie poniżej zera. Mamy tutaj troszkę niepewności co do tego, jeszcze z pewnością to się troszkę zmieni, ale generalnie będziemy w takim chłodniejszym etapie. No ale co się dzieje później? Scenariusze bardzo ciekawie wyglądają, szczególnie modelu ECMWF na 30 grudnia. Mamy tutaj na mapie Dolinę Geopotencjału, która rozciąga się bardzo mocno aż na południe do Zatoki Genueńskiej. Nas interesuje to, że rozciąga się na wschód od naszego kraju. No i to powoduje, że mamy tutaj gdzieś głębokie niże, które znajdują się na północ od nas, na północny wschód od nas i być może również coś przewędruje przez Polskę. Wyż blokujący Ocean Atlantycki nad Oceanem Atlantyckim właśnie, a więc to jest idealna sytuacja do tego, żeby tak, po pierwsze, spływało do nas arktyczne powietrze i to idealnie z północy to arktyczne powietrze by do nas docierało. No i to naprawdę konkretnie. I nie tyle za sprawą wyżów, co za sprawą niżów, które by wędrowały sobie jeden za drugim. No i właśnie te niże. To jest bardzo ciekawe wyliczenie, bo niektóre wyliczenia wskazują, że przez Polskę przewędruje jeden z takich niżów, szczególnie tutaj pod koniec prognozy, i ten niż dałby nam opady śniegu. Zobaczmy, on przemieszczał się chociażby tutaj przez północ przez Morze Bałtyckie, przez północną część. To by powodowało delikatne zaciągnięcie troszeczkę cieplejszej masy powietrza, ale i tak by to się wszystko rozgrywało w tym powietrzu arktycznym. No i to byłby idealny spektakl do tego, żeby pojawiły się opady śniegu. Zacznijmy od temperatur. Temperatury 30-31 grudnia poniżej zera, w nocy minus 6, minus 7 w tych wyliczeniach. W dzień te temperatury mogłyby być troszeczkę wyższe, ale nadal w Polsce wschodniej i południowej poniżej zera, minus 3 do minus 6 stopni Celsjusza. No i pokrywa śnieżna, zobaczcie, tutaj mamy wyliczenie modelu ECMWF. Cały czas by się utrzymywała. Po 29, 30 ta pokrywa śnieżna mogłaby do nas zawitać i utrzymać się w Polsce południowej, być może w Polsce wschodniej. Tu mamy zestawienie poprzedniego wyliczenia. Widzimy tutaj raczej wędrówkę niżu genueńskiego, mniej prawdopodobne, ale nadal widzimy pokrywę śnieżną. Te scenariusze mogłyby dać nam właśnie tą pokrywę śnieżną 29 grudnia, 30 w Polsce południowej 8 do 9 bądź 10 cm, w górach 14-15, północny wschód z mniejszą ilością śniegu. Poprzednie wyliczenie modelu ECMWF również by widziało śnieg w Sylwestra. Ja tak przypomnę Wam szczerze, że dosyć często się ostatnio zdarza, że święta, jeżeli już, to z niskimi temperaturami, ale to właśnie w Sylwestra wygląda to zdecydowanie ciekawiej pod kątem chociażby śniegu. No ale sprawdźmy sobie jeszcze model GFS. Mamy wyliczenia najnowsze modelu GFS i one wyglądają bardzo interesująco. Przede wszystkim pokrywać się zaczynają co do wyżu znajdującego się na zachód od Europy bądź na północny zachód i wyżu, który blokowałby po części Ocean Atlantycki. Z drugiej strony również widzimy tutaj dolinę geopotencjału, która rozciąga się na południe Europy. No i my jesteśmy idealnie w tej dolinie geopotencjału. Spływałoby arktyczne powietrze i to dosyć mocno, dynamicznie z północy. Dynamicznie to znaczy, że mieszałoby się z powietrzem cieplejszym bardzo blisko naszych granic, a więc szczególnie tutaj zaznaczam po zachodniej stronie tego spływu tworzyłyby się kolejne układy niżowe, które przynosiłyby nam opady śniegu. I chociażby w tym wyliczeniu z godzin porannych i przedpołudniowych widzimy taki niż, który przemieszczałby się między innymi przez Polskę Zachodnią i przez Niemcy. Ten scenariusz jest bardzo interesujący, ponieważ nie dość, że daje nam niskie temperatury, to daje nam dynamiczny niż, który przewędrowałby z północy, przynoszący opady śniegu. Tego śniegu troszeczkę by tutaj mogło oczywiście spaść i tego śniegu w tych wyliczeniach w przypadku Polski mogłoby nam spaść szczególnie 30 i 31 nawet kilka centymetrów. Przejdźmy bezpośrednio do Polski.
I zobaczmy, jak to mogłoby wyglądać. Mamy to najnowsze wyliczenie i mamy tutaj od 2 do 4 cm Polska Wschodnia, Polska Zachodnia od 8 do 10 cm. Poprzednie wyliczenia widzą większą ilość pokrywy śnieżnej, raz większą, raz mniejszą, ale generalnie od pewnego czasu ten trend na utrzymywanie tej pokrywy śnieżnej jest. A więc, moi drodzy, nie traćmy nadziei. Przed nami z pewnością jeszcze będą akcenty zimowe. Śnieg się przesuwa, mróz mniej. W każdym razie my będziemy na bieżąco to monitorować i dawać Wam znać. Więc nawet Sylwester śnieżny może być fajny. Więcej informacji oczywiście w kolejnych naszych materiałach. Zapraszam serdecznie, a życzę Wam teraz dobrego dnia bądź wieczora. Trzymajcie się, cześć! Partnerami naszego kanału są Endorfy, producent wysokiej jakości podzespołów komputerowych i wyposażenia dla streamerów, kamerasamochodowa.com, wyłączny dystrybutor wideorejestratorów premium marki Vantrue. Z naszym kodem kupisz wideorejestratory premium z dobrym rabatem. Kupując u naszych partnerów wspierasz rozwój kanału. Podbij ten film, napisz komentarz, oceń go, zasubskrybuj kanał, tym również wspierasz rozwój kanału. Możesz wspierać nas również finansowo na Patronite, YouTube lub stawiając kawę na Buy Coffee. Zainstaluj aplikację Monitor Burz, aby być na bieżąco z sytuacją pogodową w Polsce i nie daj się pogodzie zaskoczyć.